Hello wszystkim, nie wiem kiedy widzicie. W kolejnym dniu vloga mamy niedzielę trzeciego lipca i słuchajcie, wczoraj, wczoraj zabalowałam i wróciłam o czwartej rano, słuchajcie, jakoś masakra, masakra. Byłam na kampusie i żeśmy się napili troszkę. <laughs> I po prostu dzisiaj spałam tak długo, przed chwilą obrobiłam vloga z wczoraj, więc go dodam za niedługo. I po prostu jakaś masakra. Będę się teraz zbierać, malować, muszę iść do sklepu. Jutro, jak wam mówiłam, jadę do domu, muszę się spakować. To będzie jakaś masakra jutro z tym pakowaniem. Przyjeżdżają właśnie po nas rodzice i będziemy przywozić sobie rzeczy do nowego mieszkania część i resztę do domu za-, zawozić. Dobra, ja się będę malować. Nie, nie mogę znaleźć kremu. Teraz to zrobię. I jeszcze co wam chciałam powiedzieć. Co ja wam chciałam powiedzieć? A, że mogę być właśnie jakaś taka, wiecie, nie tak jest, bo mam, przyznaję, mam lekkiego kaca. Także masakra, muszę się zebrać i, i właśnie iść do sklepu. Wiem, co wam miałam powiedzieć, dlatego też nie <laughs> zagrałam wczoraj zakończenia, bo poszłyśmy, poszłyśmy o dwudziestej pierwszej, ale zaraz pewnie wyjdzie, że piję codziennie i jestem jakimś alkoholikiem, ale mm, mówiłam wam, że w poprzednim vlogu chyba to było, y, że idę na kampus wtedy, ale w rezultacie zostałyśmy w domu tutaj i wypiłyśmy tylko, y, wino na trójkę i, y, właśnie nie byliśmy na tym kampusie, a poszliśmy dopiero wczoraj na ten kampus, także, także tyle i skończyło się jak skończyło, ale przynajmniej było za co pić. Za koniec laga, także super. Ja się będę tu malować teraz i potem się będę właśnie zbierać do tego sklepu. Już nie wiem, ile razy to powtórzyłam. Przepraszam was za to. Muszę się ogarnąć, muszę ogarnąć swoje życie. Masakra, masakra, masakra. W ogóle wiem jeszcze, co wam chciałam powiedzieć. Chciałam się was zapytać, czy wolicie, yy, te vlogi, jak dodaję takie te czarne paski, yy, takie filmowo, czy wolicie właśnie tak jak obrobiłam ten, który wstawię dzisiaj z drugiego lipca. Dajcie mi znać. I tyle chciałam wam powiedzieć. Nie wiem, co jeszcze chciałam wam powiedzieć. Nie umiem się ogarnąć, naprawdę nie umiem.
Więc jeszcze się Was chciałam zapytać. Yy, chciałam się zapytać, czy macie jakieś plany na wakacje? Bo ja jak na razie to jeżdżę z chórem i jadę do Szwecji na chrzciny, słuchajcie, we wrześniu, więc pewnie też jakoś na, nakręcę vloga z tego. I yy, właśnie chciałam się Was zapytać, czy jedziecie kiedyś na wakacje. Yy, I w ogóle, słuchajcie, no kupiłam też ostatnio dysk do kompa, także będę miała więcej miejsca na y, właśnie te wszystkie filmy i nie będzie mi się w końcu ścinał komputer. Także super. I tyle chciałam Wam powiedzieć. Się dalej maluję i ogarniam się, bo trzeba zacząć sprzątać i się zbierać ten mój pokój, wszystko czyścić, żeby jutro nie było przypału i żeby mi właściciel oddał kaucję. Także tyle na razie. Słuchajcie, muszę mówić cichutko, bo moja siostra śpi teraz. Idę też właśnie teraz się położyć spać na chwilę. Mam nadzieję, że mnie słyszycie w ogóle. Idę się położyć spać i w zasadzie to nic nie zrobiłam. Zjadłam sobie śmieciowe żarcie Big Maca. I idę teraz spać i potem będę się brała za, znowu za sprzątanie. Wiem, cały czas sprzątam i wiem, że ten vlog nie będzie za ciekawy, bo dzisiaj w zasadzie nic nie robię, tylko się regeneruję po wczorajszej imprezie. Masakra. Yy, I idę właśnie teraz spać, a potem jeszcze będę sprzątać i już się pakować tak na jutro, żeby jak rodzice przyjadą. Śpi. Obudziłam siostrę. Jak rodzice przyjadą, żeby już, już być spakowanym. I tyle na razie, idę spać teraz. Słuchajcie, nie mogę się dzisiaj ogarnąć. Jest już godzina dziewiętnasta chyba. I yy, spałam bardzo długo, jak wam powiedziałam, od ostatniego czasu. I teraz idziemy na taki koncert właśnie, taki zakończeniowy już z tego lagu. I tyle. A o dwudziestej się zaczyna ten koncert, więc, więc was ze sobą zabiorę. I tyle wam chciałam powiedzieć i właśnie zobaczymy się później. Słuchajcie, o Jezus, ktoś jedzie, no więc będzie double chin. Double, double chin. Sotarian forever.
O, już nie będę double chin. Idziemy sobie na ten koncert i chciałam wam powiedzieć, że przepraszam was za ten kalkulatorową jakość, ale no nie, nie chce mi się tachać tej kamery, znaczy mam tą kamerę, ale ee, ciężko się nią nagrywa po prostu tak idąc i tyle. I się przemieszczamy i się odezwę do was później.
For dolly, dolly, shut your eyes, lie still, lie silent, I care no cries as the witcher, brave and bold, paid in coin of gold. He'll chop and slice you, cut and dice you, eat you up whole, eat you whole.
Słuchajcie, nie wiem, czy mnie dobrze widzicie, ale yy, już jest późno, idę właśnie spać. Jest chyba dwunasta. I yy, byliśmy na tym koncercie, super, super, super koncert. Naprawdę świetna muza i właśnie jak mogliście zobaczyć, to do Wiedźmina właśnie oni też nagrywali muzykę. I yy, do gry oczywiście. I tyle na, na dzisiejszy dzień. Jutro będzie bardzo, bardzo straszny dzień, bo będę musiała spakować ten cały syf, który mamy w pokoju z siostrą. I tyle. Zapraszam Was jak zwykle do upsi. Do grubaśnego kciuka. Kciu. Nie umiem już mówić. Do grubaśnego <laughs> kciuka. Subskrypcji na dole, jeżeli jesteś tu nowy i ten filmik Ci się podobał. I do następnego. Pa, pa!